Cześć, Pasieka Gromadzyń. Mamy dziewiętnastego marca, sobotę. Słoneczko coś tam daje. Niebo jest bezchmurne. Ładna pogoda. Pszczółki pracują. Noszą pyłek. Coraz więcej, coraz, yy, coraz więcej różnych kolorów. O, leci jakaś, leci. Piękne. Piękne obnóża, pełno pyłku. Wierzb coraz więcej. Różne, różne po prostu już kwiaty i wierzby kwitną, krokusy, przebiśniegi to już powoli już przekwitają, ale coraz więcej wierzb, jasnota. O, jaki ładny żółty pyłek. Więc super, super. O, kolejne, kolejne. Prawie każda ma już coś pyłeczku. Tak to fajnie wygląda. Zobaczymy, o, tutaj jakieś nowe krokusiki się rozkwitają. Po, ponasadzałem tego. Bardzo fajnie, pod to są. I ciekawi mnie, jak to wygląda tutaj. No nie, jest pełno pszczół. Pełno pszczół. Słychać, ja wiem, że na filmiku niekoniecznie. O, tu macie jedną. Widać ją? O, tu jest. Pięknie. Pięknie latają, zbierają pyłek. Ładnie tu się rozkwitło na całego. W okolicy pewnie są też inne wierzby. Więc bardzo, bardzo fajnie. Jest pełno pszczół, naprawdę dużo. Super. O to chodzi. Dobra. Tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o wierzbę, a te krokusy. Coraz więcej jasnoty purpurowej kwitnie. Zaraz y, jakąś pokażę. Dam pauzę, znajdę jakąś. A, właściwie to tu nie trzeba daleko odejść. Parę kroków od pasieki. Tutaj już wychodzą pierwsze jasnotki. I pszczółki też zbierają z jasnoty. Takie pierwsze pożytki. Jest tego pełno. One się tu pojawiają. Trochę takich niebieskich kwiatków też widziałem pszczoły na tym. A nie wiem, co to jest, jakiś bluszczyk. Czy co? Takie niebieskie, malutkie to są kwiaty. No i tutaj o, pełno, pełno jasnoty.
Ona wygląda tak troszkę jak pokrzywa. Jest taki, tylko jest oczywiście fioletowa, nie parzy i jest, no i ma kwiaty oczywiście. No więc tak to wygląda. Jest coraz więcej z dnia na dzień, coraz więcej tu na trawniku wyskakuje mi tej jasnoty. No ja przede wszystkim chcę dzisiaj przejrzeć te dwie rodziny, co łączyłem, gdzie nie było matek, i z dwie godzinki poświęcić na szybki przegląd. Dużo filmików się pojawiło właśnie z takich przeglądów wiosennych, gdzie się określa, czy jest, czy jest matka, czy jest czerw. Jak nie ma, no to wtedy wiadomo, taką rodzinę trzeba kontrolować. Po paru dniach może jeszcze nie być czerwiu, a na przykład matka jest. A jak widać, że nie ma, no to nie ma na co czekać, trzeba łączyć. Te dwie rodziny, gdzie miałem pewność, że nie ma matki, połączyłem od razu <laughs> na, na tamten weekend. Więc teraz sprawdzę. To jest ten ul oraz ten tutaj. Dobra, pauza. Nie jest jeszcze jakoś tak bardzo ciepło. W środę ma być nawet osiemnaście stopni, ale niestety w środę nie będę mógł być na pasiece, więc, więc dzisiaj, dzisiaj sprawdzę, co tu po tych łączeniach się działo. O, pszczół dużo jeszcze w ulu. Jeszcze nie jest tak ciepło, żeby było z piętnaście w cieniu, to one by dużo bardziej latały. O, ta rodzinka jest spokojna. O, rozeszły się, ale można by było jedną rameczkę zabrać. Widzę, że o, jeszcze jakieś takie ospałe są. Ja szukam matki. No nie szumią, nie szumią, więc to jest w miarę dobry prognostyk, że pszczoły nie szumią mocno jak przy bezmatku. O, jest matka i jajeczko wisi jej z pupy. No, z pupy. Wiecie z czego. Dobra, więc przyjęły tą mateczkę. Zobaczę, czy ona tam tak. Jajeczka są w komórkach, więc matka czerwi. Jest to stara matka do wymiany, ale no jakaś musi być. Dobrze. Czyli po połączeniu tyle dobrze, że jest matka. Ale matka będzie początkiem ma maja do wybierania. Uciekać, uciekać. Zawsze mi włażą pszczoły pod, pod te A jak tu wygląda? Tak, tu są już podlane larwy. Ta cała ramka jest podlana larwami, więc matka się zaczęły czerwić mat matki, ale już ponad tydzień jest fajna pogoda. Czyli tu całą rameczkę zaczerwiła, poszła na następną. Zobaczymy jeszcze, czy tu coś jest. Tak z ciekawości. Tu są jajeczka, widzicie? Po połączeniu w tydzień trzy rameczki są przynajmniej jajeczkami obładowane. Nie mówię, że czerwiem. I sprawdzimy tu. O, tu jest czerw kryty. Tutaj jest troszeczkę tego czerwiu krytego, ale ogólnie ramka jest bez, bez jajeczek. Dobra, tamtej już granicznej nawet nie ma co sprawdzać. Teoretycznie na, nawet na czwartej ramce coś jest. Więc fajnie, matki się rozczerwiły, przyszła, przyszła do pasieki wiosna. No, na tej ramce czerw, bo może to było, była ta ramka, co przełożyłem z matką. Uciekaj. Dobra. Czyli widzieliście, matki, matki składają jajka i to całkiem spore ilości. Tutaj w tej łączonej rodzince była, no był czerw taki garbaty, trutowy, więc nie wiadomo, czy matka strutowiała, czy, czy matki nie było, nie unasieniła się, czy, czy pszczoły były już, zaczęły trutowieć. Zaraz sprawdzimy, czy po przyjęciu matka, matka jest. Tu powinna być tą, co dołożyłem, z ulika odkładowego z białym opalitkiem. Matka z tamtego roku, młoda. No, po połączeniu dziesięć ramek, ale widzę, pierwsza ramka jest w ogóle nie obsiadana. Może ją wyciągnę, ale zobaczę najpierw, ile jest pokarmu. Ile jest pokarmu w rodzinie. Może się trochę ścieśni. Tu jest cała rama, ale ja doukładałem chyba. Bo tutaj wyciągałem ramki, to były takie puste dosyć. No, tu jest niedużo pszczół.
Z jedną ramkę raczej zabiorę na pewno. Widziałem filmik, że ktoś poszerza już suszem jeszcze między czerw. Masakra. Co, co ci ludzie w głowach mają? O, tu jest niedużo pszczół. Trzeba będzie zabrać trochę ramek. No, po połączeniu dołożyło się ramek, więc, więc zostało. Dobra, yy, nagrywanie mi się tutaj skończyło, bo pamięci zabrakło na karcie. Więc gdzieś tu do środka doszedłem. I jeszcze nie było widać matki. Zamknąłem i o, tu jest pełno jajeczek. Tu jest ramka jajeczek. Matka z białym palitkiem powinna być. Dobra, odłożę na razie z boku ramkę, żeby się nie zgniatały. Ale zwrócimy ją na miejsce, bo, bo tam są jajeczka. O, jest matka. Widzicie? Numer jedenaście. Dobra, chowamy, bo to nie ma co przeziębiać. Najważniejsze, że ją przyjęły, że ją nie okłębiły, że żyje. Ten taki przegląd wiosenny, pierwszy, to trzeba robić bardzo szybko. Najważniejsze jest tu tylko, żeby sprawdzić, czy jest matka. No oczywiście pokarm. Ale jak jest matka, jakieś larwy, czy jajeczka, czy czerw kryty, to już wiemy, że jest wszystko ok i zamykamy. Nie. Dobra, przejrzałem te wszystkie na ostatni, teraz będę przeglądał. Wszędzie jest czerw. W dwóch nie widziałem matki, ale yy, to może... To wcale nie znaczy, że one zgubiły opalitek lub yy, w ogóle go nie mają, czy matki nie ma, nic z tych rzeczy. Ja po prostu jak widzę czerw, yy, pierwsza ramka z czerwiem, patrzę, czy tam jest matka, no czasem drugą jeszcze zajrzę, nie widzę, to i tak zamykam. Trzeba bardzo szybko robić te przeglądy, bo to nie ma co wychładzać rodzin. A najważniejsze, jeżeli jest czerw, no przyjmujemy, że wszystko jest w porządku. Jeżeli nie ma, to szukamy. Szukamy tej matki albo czerwiu. Dlatego mówię, no to, że ja w tych dwóch nie widziałem, to nie znaczy. One mogą mieć opalitek, mogą gdzieś tam być, po prostu były na innej ramce. Ja nie chcę e, zbyt długo robić te przeglądy. To jest tylko przegląd po to, aby sprawdzić, czy są wszędzie matki, e, czy jest czerw, czy jest wszystko po prostu w porządku. Jak nie, no to wtedy trzeba e, dłużej szukać i w razie czego nawet łączyć. Dobra, sprawdzimy tą ostatnią z tego pierwszego rzędu.
Także zobaczymy tutaj. Tu powinna być matka z białym opalitkiem. Matka Buckfast. Tu jest Buckfast. Mam kilka buckfastów. No, ciężka rama pełna pokarmu. Tu również pokarm. Szukamy czerwiu lub matki. No tam gdzie czerw, zazwyczaj matka jest, bo to ona się trzyma raczej czerwiu. Jeszcze nie chodzi po całym ulu. Środek jest ładnie wyczyszczony, ale jajeczek jeszcze nie ma. Pszczoły polerują. Jeżeli będzie to osiemnaście stopni w środę, to ma być wtorek, środa, czwartek bardzo ładnie, powyżej piętnastu stopni. No to kurczę, pszczółki będą miały bardzo fajne warunki. Ale teraz dobrze, jak matki będą czerwić. To już, to już jest wiosna. Tak właśnie powinno być. Tu jest czerw kryty. Czerw kryty. Z tej strony również. No i tyle. Matki nie widzę. Ale dalej nie grzebiemy. Najważniejsze, że powinno być wszystko ok. Opalitki będę sprawdzał gdzieś w kwietniu, bo chcę, bo wiem, że mam kilka matek bez opalitków, bo na jesień już nie miały, pogubiły. I będę chciał w kwietniu oczywiście te opalitki poprzyklejać, ale to właśnie jak będzie cieplej, bo taką matkę trzeba gdzieś zabrać, ten opalitek jej przykleić. Jeszcze nie na to pora, jeszcze zdążę. No jest czerw, wszystko jest ok, rodzinka ma dużo pokarmu, niech się rozwija. Dobra, skończyłem i ten rząd, drugi i, i kończę na dziś. Wołają mnie tam na obiad, a jeszcze mam parę rzeczy innych do zrobienia. Ko- kolejne trzy rzędy w inny dzień. E, sprawdzę, tutaj wszędzie są matki, wszędzie jest czerw. Nie wszędzie widziałem matki, ale czerw jest wszędzie, e, więc wszystko jest ok. Przy, no, sprawdzając te dwa rzędy, nie znalazłem żadnej rodziny, w której trzeba będzie e, łączyć, czy tam właśnie jest jakiś bezmatek, czy czerw trutowy. Przy tych dwóch pierwszych jest wszystko ok, więc może to się po prostu sprawdzi. Te, co wcześniej robiłem takie wglądy, tylko, tylko sprawdzałem zachowanie pszczół, czy są skłębione.
Czy, czy widać właśnie jakieś niepokojące zachowania. I, i tak właśnie wychodziły wtedy tylko tamte dwie rodziny, a, a wszystkie inne wydawały się, że te kłęby były zwarte, pszczoły spokojne, yy, nie było widać takich złych, złych jakichś objawów i jak na razie się to sprawdza. No mówię, no dwa rzędy z pięciu, więc jeszcze mniej niż połowa. Ale na dziś kończę i ten odcinek. Nie wiem, kiedy sprawdzę kolejne rodzinki, ale już do, dobrze, że to, co sprawdziłem, to sprawdziłem, bo, bo no, teraz te słońce jest dosyć fajne dzisiaj, ale wiadomo, w marcu jak w garcu, w kwietniu też to różnie bywa, a w ostatnich latach cieplejsze były marce u nas niż, niż kwietnie, bo w kwietniu często padał śnieg. No, sami wiecie, jak to było ostatnio, zimne te wiosny. Mam nadzieję, że ta będzie cieplejsza. No i nic, źle to nie wygląda, rodzinki są w różnej sile. Jakichś bardzo takich słabych w tych dwóch rzędach nie było, żeby łączyć, więc tutaj raczej nic się nie nadaje do takiego łączenia, że, że sobie nie poradzą do, do rzepaku, nie, nie, nie dojdą do siły. Jest kilka rodzin średnich i kilka silnych. Jeżeli chodzi o taką siłę, no to dopiero w kwietniu będę sprawdzał, ile jest czerwiu, w której rodzinie, to też dużo daje do, do myślenia. No mówię, jak będzie już powyżej piętnastu stopni, no to te przeglądy będzie można robić dokładniejsze. A na razie, na razie to są kontrolne, jest to taki pierwszy przegląd wiosenny, gdzie już tam tą pierwszą ramkę z czerwiem, czy dwie wyciągałem. Więc to tyle u mnie. Pewnie, pewnie w większości mm, pasiek w następnym tygodniu w Polsce będą te przeglądy, bo tak jak mówię, u mnie według prognoz dzisiaj, jak sprawdzałem, bardzo ciepły ma być tydzień, w środę nawet osiemnaście stopni. Więc nawet jak u nas tyle, to myślę, że w innych e, rejonach Polski też, też może być ciepło. Wiadomo, gdzieś tam może w górach e, jeszcze nie, ale w większości obszaru Polski chyba, chyba jednak te przeglądy się udadzą. To cześć, mam nadzieję, że te przeglądy Wam się uda zrobić, że będzie wszystko ok. Trzymajcie się, cześć.